Witamina C, znana również jako kwas askorbinowy, to niezbędny składnik naszej diety. Ale na co dokładnie pomaga? Odkryjmy jej kluczowe funkcje w naszym organizmie. Jedną z głównych ról witaminy C jest wspieranie układu odpornościowego. Zwiększa produkcję i efektywność białych krwinek, które są kluczowe w obronie przed infekcjami. Witamina C jest niezbędna do syntezy kolagenu, białka odpowiedzialnego za elastyczność skóry, zdrowie naczyń krwionośnych, kości i stawów. Jako silny przeciwutleniacz witamina C chroni komórki przed stresem oksydacyjnym, neutralizując wolne rodniki i opóźniając procesy starzenia. Witamina C zwiększa przyswajanie żelaza niehemowego z pożywienia, co pomaga zapobiegać niedokrwistości. Regularne spożywanie witaminy C może obniżać ciśnienie krwi, poziom złego cholesterolu oraz przeciwdziałać rozwojowi miażdżycy. Witamina C również wzmacnia zęby i dziąsła, hamuje krwawienie oraz rozwój próchnicy. Witamina C wpływa stabilizująco na psychikę, wspomaga produkcję neuroprzekaźników, co może poprawiać nastrój i funkcje poznawcze. Czyli podsumowując, witamina C to wszechstronny składnik, który wspiera nasz organizm na wielu płaszczyznach. Dbajmy o jej odpowiednią ilość w diecie, aby cieszyć się pełnią zdrowia. Zasubskrybuj kanał, aby dowiedzieć się więcej.